Siemano widzowie, z tej strony XszczypiorX. Dzisiaj sobie gramy znowu w Robloxa. No i zapraszam do oglądania. A i zapraszam do subowania i lajkowania mojego kanału. Oczywiście. Dzisiaj sobie mamy live'ik. Siemanu, jestem już live odpalony. Ej, co gramy?
Nie wiem.
Gramy w All Stara?
Grałem, już mi się znudziło.
To w co gramy?
Ty robisz live'a?
No. Ale nie wiem, w co grać. Jezu, nie spam ciągle. Znowu.
Ale ta muzyka jest fajna.
Ale nie spam. Znowu mi bota zepsujesz.
Dobra.
No to co gramy?
Co gramy?
No właśnie sam nie wiem. Może jest ktoś na live'ie? Nie wiem.
To.
Nie no, live'a mam teraz. Nie no, live'a mam teraz. Halo. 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 Dobra.
Halo, halo.
Dobra.
Dobra jest. Halo, halo.
Dobra.
Dobra jest. Halo, halo.
Dobra.
Dobra jest. Halo, halo. To w co? Halo, halo. To w co? Halo, halo. To w co? To w co? To w co?
Elo. No nie wiem, w co gramy.
No nie wiem, to ty wymyśl.
Ale stara nie chcecie.
Ja chcę Valstara, mogę.
Ale Trela nie chce.
No ludzie.
A teraz bardzo fajna postać.
Widzowie, dajcie suba.
Mówiłem to na początku.
A. To kto?
Kurwa. <clears throat>
Stripping.
Demotyzują mi zaraz film.
No.
Walona piosenka!
A drugie nikt nie ogląda.
Co?
Zapewne i tak nikt nie ogląda.
No i? Co teraz? Jest jedna osoba.
No i co?
Rudy. Hm. Cicho.
Dobra, to on.
Starboy, nikogo nie ma. Swordplay to jest, ale... Dobra, to co robimy? Co gramy?
<clears throat>
Nie gramy w All-Stara, jo?
Nie wiem. No.
Są dwie osoby, dzień dobry dwóm osobom.
Wiktor pewnie dołączył.
Nie. Ale zaraz mogę.
No i wyszedł. No w co gramy? Szybko.
No nie wiem. Mnie się pytasz.
To gramy w to, co Wiktor nie chce.
Czyli w All-Stara, jo?
No. Nie ma nic innego.
Dobra, to pa.
No nie! Jezu, dwa razy zagrałeś i już nie chcę grać.
Co? No bo mi się trochę znudziło, Jezus. Czy można sobie w coś innego pograć?
No właśnie nic nie ma.
No właśnie.
Roblox jest nudny.
No ale ty innych gier nie masz się przecież, nie?
Nie, że nudny, po prostu mało gier.
I w, a jak jest dużo gier, to wszystkie na tej samej podstawie.
Trochę prawda.
Mhm.
Chcecie Car Dealership? Czy nie?
A o czym ta gra?
No o autach. To jest taki ala tycoon, jeżdżenie autem i tak dalej.
Nie. Możemy spróbować.
Bo co, bo słyszałeś, że tycoon, nie?
No.
<laughs> Kupujesz tam auto i tak dalej.
Czemu jesteś Rudy na moim live'ie? Ta dołącz już. Dołączcie, nie? Mm, fajnie. No fajnie, muszę wejść i wyjść znowu.
A gdzie ty jesteś?
A, zapraszam na mój Discord, jest, który jest w link w opisie chyba. Chyba w opisie, no. Tam rozmawiamy z całą grupką. Y.
Do kogo ty tu gadasz?
No live'a mam, nie?
No. Gdzie jesteś?
<laughs> No jo, bo nikogo nie mam. Nie wiem, nie chce mi się w to grać, ta gra jest zepsuta. Ty, to ja kończę live'a.
Ale szybki. W sumie, ale długi live.
No ale co mam robić, jak nikt nie dołącza?
To jest dłuższy niż, nie wiem, niż shorts normalnie.
Ale co mam robić, jak nikt nie dołącza?
Czekać, jak ktoś dołączy. Ale tak się właśnie robi live'a, że czekasz, jak ktoś dołączy.
No. O, jedyna osoba, kto dołączył, to Rudy. Już wyszedł. Więc... Co ty do mnie mówisz?
No jak kończysz, to po co?
Ja nie wiem, w co grać, no.
Też.
Ja też nie, bo Wiktor w nic nie chce.
Nie chcecie Tower
No a w co niby? No właśnie.
Alstara? A nie jakiś Edump Die Testing.
Bo to jest nudne. A to ja gram z jakimś chłopem i chłopem, co nie przychodzi do szkoły i znowu jakimś chłopem.
Dawaj Walstara.
Nie. Nie gram Alstara, no.
Dawaj. No to w co?
No nie. Ej, mówi, że chłop nie chce w nic grać, że mam w All-Stara, a teraz mówi, że nie chce w All-Stara.
Dobra, w dupę. Siema.
Siema.
Dobra, gram z wami w Counterbloxa, nie?
Możemy powiedzieć, że wygrałem to.
Siema Roblox Noob, jak tam życie mija?
Tylko wygrałeś.
No jest sześć dziewięć.
Tylko przez mida, debilu. To gdzie ty jesteś?
Nie tylko przez Mida, sklej się. Przez A i Mida.
Ty znowu mi smoke nie działa, rozumiesz to?
No i dobrze.
A wygracie jeden na jeden, nie? Mam Roblox Nooba na, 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 na live'ie.
Dobrze.
Do kogo mogę dołączyć? Do zabójcy.
Ale ja troluję mu. Nie wiem, widziałeś, chłopie, mojego aima? Tym pistolet... Nie, tym...
Ja w ogóle, ja wiem jak, co zrobić, żeby ci smoke nie działał, a komuś tak, wiesz? D- dawaj tylko przez mida.
Nie, spier...
To jest takie koks. Ja ginam z digla, znaczy z pistoletu, ale z digla mogę.
Ale skam, dwóch was jest.
Ale co, no przegrywam, miał sześć dziewięć. Ale śmieszna liczba.
Zobaczymy, czy ty też tak.
sześć dziewięć. Ale śmieszna liczba, nie?
No. Aha.
Chłopie, znowu mi nie zadziałał. Ja to czekam se.
Nie wiem, co ty się tak jarasz. Spokój się, bo ci żyłka pęknie.
Co ty tak cicho mówisz?
Ja?
No.
Nie wiem.
B.
Aha, to fajny kebab. Zajebiste. Idź pierwszy.
Pięć zostałem.
Nie wiem. Wiedziałem, że ty tam jesteś, ale
Ja nie zdążę, bo dziesięć sekund.
nie zdążyłem celować. Ta, nie zdążysz.
To wyjdź, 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 wyjdź. Dobra, nara.
Żartowałem.
Nie zdążysz.
Jezu, nie strasz.
Dopiero chłopie tą bombę zaplantowałem.
Jesteś debilem, nie?
A, ja cię, mo- ja cię mogłem zabić. Ja, ja zapomniałem. Ja biorę mojego ulubione, ulubieńca, Smoke'a.
Czekaj, zobaczę.
<laughs>
Siema, anime, ty.
Powodzenia.
Kurde, debilu! Jezu, nie bij mnie!
<laughs>
Jak tam nam idzie?
To jest tylko pionę. On idzie, idzie na B, wiesz?
A czy ty możesz nie wbijać się tam?
Kogo mało to? Mój czy twój? Zaczekaj, dam mojego zbagowanego smoka.
<laughs> Nie.
O nie, zadziałał. Strzelałem na ślepo.
No nieźle się tam bawicie, zbagowany smoke.
Debilu.
Przejdź, bo cię strzelę w łeb.
Jak tam? Ja no jestem jak coś, na serio. A, a.
No, my jesteśmy, no. <laughs> On idzie mi do na B.
On. Nie ma was na oszukujecie. Nie no, na midzie jestem, żartowałem. No bo na A jestem. Teraz na B.
A, o kurde, o chłop się teleportuje.
Terapeuta. Widzę. A nie, to ty. Mam szczęście, że nie trafiłem, bo bym cię <laughs> zabił.
Wiem.
Ale mam złą pozycję. Ja cię chwycę.
Aha, u góry na skrzynkach. Dobrze.
Nie wiem, ale ja mam zeza. Nie chce mi się, no.
O, mam trzy osoby.
Chowam.
Dzień dobry trzem osobom.
Po tej kończę, bo mam, znaczy nie chce mi się w Counter Blast, idę chyba na trade, bo mam takiego zeza teraz.
No nie, no, daj zagrać, potem pójdziemy na, na trade, mam live'a teraz, więc jeszcze lepiej.
Jak, a ktoś jest na tym live'ie w ogóle?
No trzy osoby.
No to git.
<laughs>
No dobra, muszę lepiej grać.
No, musisz lepiej grać, żeby się ten...
A wiesz, co kupiłem? Wiesz, co kupiłem? Patrz.
Krowę? Kupił krowę, pompę czy A W P? Czy może...
Tego.
Zapraszam do subowania i lajkowania mojego kanału i pisania coś na czacie.
Co do mnie strzelasz? No co ty robisz?
<laughs> Nie wiem, co się dzieje.
Nie, proszę, nie rób tego.
A, a jest.
No. Akurat nie kucałem, jak zaczął do mnie strzelać.
Zapraszam do lajkowania i subowania mojego kanału i komentowania.
Przecież ty kucałeś.
Po, po prostu piszę na czacie tutaj.
Chcesz akacza?
<clears throat> No daj.
Dobra, czyli nasza rozmowa już nie jest prywatna.
Czekaj. Zaraz ci dam. Chwila.
Ja.
Muszę coś zrobić.
A naprawiłem.
Nasza,
Nie! Nie! Nie!
<laughs>
nasza rozmowa nie jest już prywatna, jesteśmy...
To,
No ej, no.
to, nie no, kasę mam!
Co ja ci zrobiłem?
O!
Spal się najlepiej.
Fajnie się tym robi.
<laughs>
O, mam molotowa. Może twoja przepowiednia dla niego się sprawdzi.
To, co kupił Digley wziął.
Przez ciebie mam z wagonu. A fajnie się bawisz.
A, a, szybko, a, biegnij na A, szybko. <laughs> Nie zdążymy, wiesz o tym, bo ty idziesz z pistoletem.
No. No, no ale nie mogę przemienić, bo mam baga.
<laughs> Dałem ci akacza.
<laughs>
Znaczy w sumie mi zabrałeś go. Dobra, uciekaj, bo i tak nie zdążymy.
Nie, prawie! Wziąłeś to.
Wiesz, że, a wiesz, że mnie się jakby przez stery i słyszałem u ciebie? Bo u siebie nie słyszałem, że rozplantowujesz, wiesz?
Ale jak to?
U ciebie. No jakby u ciebie to usłyszałem.
Ale to jest niemożliwe.
Albo u no albo u zabójcy.
Czemu?
To u zabójcy bardziej.
Zabójcy gadał.
Bo ja mam, ja mam mikro i mikro.
<laughs> Nie rób tego.
Ja mam mikro i ten. E, mikro i... Gnoju!
Już naszego
Ty też mnie zabiłeś.
kupuję A W P. O kurde, nie stać mnie.
Bo jesteś biednak.
Teraz jestem biedny.
Co?
Powiedz, gdzie jest.
Tak, jakbym jeszcze mógł!
Aha. <laughs>
Ale ty jesteś... Ale ty dajesz pytania, nie?
<laughs> Czemu to jest mi zabójca?
Chłopco mi sprzedał serię w tle.
Z downem gram, z downem gram.
Potylicę dostał.
Z downem gram, po prostu z downem gram.
Co powiedziałem?
Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Jak ja to wygram,
Na pewno? Nawet nie próbuj. No jak mnie zabijesz, masz małego.
<laughs> Bo to prawda.
a ja gram z...
Jak, a jak ty mnie zabijesz, to też masz małego.
Ja gram z...
W, w ogóle go nie masz.
Ja gram z...
Jak mnie zabijesz, to w ogóle go nie masz.
Ja gram z pół
Ty gnoju.
Ale nie, nie zabiłem.
człowiekami gram. Z pół człowiekami gram.
Zostawiłeś mi dwadzieścia H P.
Z pół człowiekami gram.
A gdzie on, wiesz gdzie jest chociaż?
Pół ludzie.
Te, pałace jest.
Ale to był flash, flasha se na mordę rzucił.
W pałace jest, debilu, no A.
A ja nie wiem, gdzie on je, gdzie jest pałac.
<laughs> No na A jest.
A ja nie wiem, gdzie pałac. O, dzień dobry. O, spali mnie prawie.
O. Akacz, akacz. Essa z tobą, essa z tobą, essa, essa, essa.
Daj.
Nie dam, nie dam, nie dam.
Ej, zabójca, zabójca, cicho,
<laughs> Nie dam, nie dam.
To.
zabójca. Jak go nie zabijesz, to masz małego.
Dam ci akacza, dam ci akacza, dam ci akacza.
<laughs> Nie strzelaj, proszę. Jestem w gangu.
Ale dam ci, dam ci akacza, jak mnie nie zabijesz.
A ja ci dam też akacza, jak go zabiję.
O kurwa, lagi mam. U mnie latasz w powietrzu.
Że ma cheaty.
O.
Jak tam na A? Oj, widzę kogoś.
Internet mnie wywaliło.
Jak zabijesz, masz...
No kurde, no ile ja w ciebie magazynków da- zrobiłem, no.
Ja mam w ogóle lagi, wiecie? U mnie jest siedem sekund. Nie wiem.
Nie no, wcale na YouTubie nie masz.
Ale że, że wam, ale że ja was dwóch robię?
Przecież ja sam jestem.
Nieprawda.
<laughs> Aha, ci ja się liczę jako dwóch, jo? Bo jestem taki dobry.
Nie, kłóciłbym się.
<laughs> No właśnie, ja nie rozumiem, mnie pro nazywacie hakerem, a jestem gównem kompletnym.
Mnie na przykład nazywają hakerem, jak zabijam sam czterech w heada. W sumie też bym typa nazwał hakerem trochę. Znaczy zależy, po pierwszej rundzie pewnie nie, co nie?
Ale co, ale że ja zabiłem was ten...
Ale nie, ja czterech typa na przykład jak zabiję w heada, co nie, to często mnie nazywają hakerem. Ale to tak po pierwszej rundzie to wiesz.
Ty, bo mam biały ekran.
Jakby, nie wiem, tak z dwa albo trzy razy zabił typów, to wtedy to można tak. Gdzie on wyszedł? Ile masz osób na live'ie? Pochwal się. Jak zobaczyli Kacperka, to każdy wyszedł z live'a? Ej.
Nie wiem, ja widzę biały ekran, nie? Nawet nie wiem, gdzie ja jestem.
Kacperek,
I co?
jego widzowie uciekli, jak go zobaczyli.
No kurde, miałem biały ekran, no co miałem zrobić?
Ptaki strzelałeś?
Ile jest?
Ptaki strzelał.
No nie, mam biały ekran ciągle.
Fajnie się tam z ptakami bawiłeś.
Mam jedną osobę. Z czego to jestem ja.
Dalej masz biały ekran?
Nie, bo wyszłem. Wyszłem.
Bo teraz masz czarny.
<laughs> Cicho bądź.
Nie wykluczam. No to nie. Nie, dawaj kończymy to, bo mi się nie chce. To Counter grać.
Idziemy. To można chodzić.
Kacperek wchodzi i wychodzi.
No co poradzić Jackowi za, za pryzmem? No co poradzisz?
Nie masz psychy się spalić molotowem.
No nie.
O ile go masz.
A co mam?
Molotowa. Pa, ja se flesza na łeb rzucam. O, biały ekran. Może od flesza miałeś biały ekran.
No tak! Rzuciłem se flash i się skończyła runda.
Aha, <laughs> to nieźle. Zabójczy flash. Pyk na okienko. Żebyś mi nie wszedł tam. Zaraz chyba dostanę, bo gdzieś kampisz. Mówiłem.
Nie kampiłem. Tylko byłem na B, potem poszłem do, yy, potem poszłem do okna, potem przeszłem na, na dżunglę i po prostu cię zauważyłem i ci dałem to.
Patrz teraz, umiesz tak?
Jak?
Zaraz ci pokażę. Bombę zaplantuję na spawnie i wygram.
<laughs> To dawaj.
Jest bardzo ryzykowne.
<laughs> Ale bomba. Ja też tak mogę.
Nie udało się.
<laughs> No nie jestem pod mapą!
No dobrze. Nie no, nie możesz wyjść. Rundę. No, z kamerze.
<laughs>
Patrz teraz. No pomyślisz, że zrobię jak zawsze. Pójdę do pałacu, rzucę smoka, wychylę i dostanę heada. I wiesz co ci powiem? Masz rację. Jestem w pałacu, rzucam smoka, wychylam i strzelam heada.
Zero osób.
Niespodziewany, niespodziewany obrót sytuacji.
Mam zero osób.
Trudno.
No to co, kończymy live'a, nie?
Podobno jak rzucisz se dwa flesze na mordę o trzeciej w nocy, to będziesz, to ci wyskoczy Huggy Wuggy w Counterbloxie.
Dziękuję za oglądanie, do widzenia.